Cześć, witajcie w drugim odcinku z serii Gospodarstwo po dziadku. Dzisiaj ze mną jest...
Cześć, z tej strony Konrad.
I tak, dzisiaj na Konrada kanale będzie jakby filmik z jego perspektywy. Także możesz też zacząć nagrywać już u siebie. No co, ja wypożyczyłem prasę sobie, po, w sumie no pożyczyłem yy, od jakby sąsiada prasę, no i tak.
No cześć, tutaj u siebie mówię. Dobra. Dobra.
Dobra, jedziemy, bo tu już trąbią i nie wiem na co. No jedźcie, jedźcie. A, przepuszczam je.
Tak, ja tutaj gdzieś to widzę.
O ty ciulu. Dobra, ja już jadę.
A tą przyczepę na polu zostawić?
Wiesz co? Możesz na razie na tym polu zostawić.
Dobra.
Że no. U Konrada na kanale też będzie dru, dru, znaczy ten sam film, ale inna perspektywa.
Dobra. To ja będę prasował, nie?
Co?
Ja będę prasował.
Nie.
Co?
Nie.
Ja będę zbierał.
No, razem będziemy zbierać może, a ty będziesz mógł kultywować po mnie od razu.
To po... Dobra. Wziąć ten większy trochę dziab... od dziadka? Tylko...
Ty wiesz co? No ten, yy, ten dziwny taki, rozdrabniacz jakby.
No dobra.
O, tutaj już.
O nie, zacięło się lekko. No.
O, widzicie Konrad za torkiem? No chyba, że ciapek nie da rady. Wtedy tak.
No nie. Dobra, już jest git.
Uważaj.
No już dorzucę. Podnoś. Dobra. Dobra.
No i prasujemy.
O nie. Nie, no nie zjechałem. Bo puściłem.
Da rady na piątce? U, słabo.
Puściłem właśnie hamulec teraz.
Mhm.
Jak wyjeżdżałem.
No widzisz. Pierwszy film już trochę ma wyświetleń, więc fajnie.
Dobra, właśnie. Lajkujcie i subskrybujcie kanał.
Właśnie, Konrada, wbijajcie, ja mam dużo subów dosyć, więc tam wiecie.
Y, no, bo ja mało, nawet nie umiem tak za dużo robić.
Hmm. Hmm.
Więc
Hmm. No, jakby jego perspektywa będzie widoczna, on tam nie jakoś, wiecie, nie będzie dużo gadał, tylko ja, będzie mnie słychać, no bo to jest po prostu druga perspektywa, nie? Tak, no.
tak, to tak będę tutaj nagrywał, tak. Będę trochę gadał, ale nie dużo.
Tak jak po prostu gra ze mną.
No. Dobra.
Dobra, ja to już tutaj się ustawiam.
Ale to nie tu.
Które?
No, które? Co ty robisz?
No, co?
No pole agregatuj, ale te, te, tam gdzie sprasowałem.
A, ty tam już pracowałeś.
A jak ty chcesz? A tego się nie da przecież.
No wiem, że tego się nie da, ale ja myślałam, że tam jeszcze nie pracowałeś. Dobra.
Teraz z tej strony będziesz mógł jechać, bo dwa pasy tutaj robię.
A tamte pole y, nie kupowałeś, nie? Tamtego co takie.
Nie, jeszcze nie, bo nas jeszcze nie stać.
To sprawdzę, to jakbym z środka jechać. A, tak. Nie, nie ten bieg.
Kurczę, zgasł mi ciapek.
Dobra. Teraz też. Pyk. Trójeczka. Lecimy.
Dobra.
Dobra.
<clears throat> Bo to jednak wiesz. Ojej. No to co, prasujemy, później będzie zbieranie elegancko, wiadomo, nie? Jak to powinno być.
Tak.
No prasy wypożyczyliśmy. Ciekawe, czy się zwróci. Borda, bodajże wziął ode mnie pięćset złotych ten gościu. Za wypożyczenie głupiej prasy na, na parę snopeczków dosłownie. Dobra.
Dobra, to ja będziemy musieli zaraz zbierać.
Oj!
Ja tutaj się jakby tych snopków.
Okej, podniosłem.
Albo te snopki gdzieś teraz przełożyć szybko jakoś.
Na boki może je ten poprzekładę sobie.
Dobra.
W sumie jedyna opcja, nie? O Jezu, przesiadłem się poza torę.
Pyk, snopeczek. Tak tutaj ci tak na poboczu ułożę, nie?
Mhm.
Ja będę sobie tak tutaj przekładał. To jest to.
No wiesz, nie jest zbyt to sensowne, ale no trudno, nie?
No, jakoś realne mocno też chyba.
Nie, no to wiesz, też tak się robi czasem. Ale wiesz co, a może weź przyczepkę, tą małą trzytonówkę i zbieraj, zacznij zbierać.
No. No, ja będę zbierał. Ja odstawię sobie na pole sąsiada, to wapnowane sobie ten kultywator.
Nie, tutaj możesz postawić. No to nasze.
A no, no to zaraz tutaj koło na polu postawię.
Czekaj, zawrócę. Nie, ja podniosę zbierak. No.
Dobra. Sobie tutaj ustawię. Zaraz jeszcze się później tam przyczepę przestawi.
Opuścimy. No.
Dobra.
Tą małą weźmiesz, nie? Bo ta duża ma te burty, ciężko będzie wrzucać.
Tak. O, opuszczę się.
No.
Dobra.
Szkoda, że takie filmiki nie wybijają takie się jak shortsy.
Stawiamy. No, szkoda. Ale jak się dobrze jakoś bardzo nagrywa, to też tak nawet.
No wiesz, straciłem oglądalność trochę przez to, że nie nagrywałem bardzo długo na kanale.
No. Ja teraz też zrobiłem przerwę. Mówiłem, że nagrywał, ale ta seria nie udała się, nudna nawet była. I nikt mnie nie oglądał, więc stwierdziłem, że wtedy to tak, że nie, chyba nie będę nagrywał, ale jednak no z kuzynem teraz, bo po prostu tamta seria nie miała sensu, tamta moja.
Nie ma sensu. Ja po... No. Jak ona się nazywała w ogóle?
Od Polaka do Chiniaka.
To było bez sensu.
No. Bardzo bez sensu.
Było tak bez sensu, jak nosić czapkę w lato, nie?
No. Ale mówiłem na tamtych filmach, że może też będę na tamtej z kuzynem nagrywał, ale no właśnie widać już jak nagrywam. Dobra, dobra. Yy, obstawiamy tutaj. A te kable to do czego one są tutaj?
Które? Do świateł, a do czego mają być?
A, no ja.
Kurczę.
Yy.
No tak? Jeżeli ten wałek się nie skrzywił tu, żeby, żeby mnie dostał.
Dobra.
A tu jakby pojechać, opuszczę,
Dobra, lecę. Tak to się na przyczepie mocno układać?
weźmiemy się. No tak, żeby się jak najwięcej pomieścić, czyli ładnie tak do ścianki, nie?
No.
Żeby to nie było jakieś całkiem... No seria jak na razie nie wiadomo, nic nie rozwinęliśmy, ale z czasem,
No.
z czasem pójdzie.
Lepiej by było, jakby dziadek kredytów nie miał. To jeszcze lepiej.
No właśnie.
No. Ale jak są kredyty, to trzeba jeszcze spłacać, to...
Właśnie tam. Coś akurat tutaj mamy spłacone, ale będzie trzeba wziąć sobie jakąś pożyczkę, to może się jakiś kupi jakiegoś, nie wiem, Ursusa większego z napędem i wtedy będzie jakiś ciągnik na podobę z Zetorkiem.
No tak.
To wtedy wiesz, jakoś lepiej by to szło może.
No też, ale...
No bo nie mamy dużych maszyn, no co, ciapek i Zetor.
No, duży, no dużych nie.
W sensie Zetor jest pół biedy, nie? Bo tak to byśmy mieli samego ciapka. A resztę co, ręcznie?
No.
Albo tym jeździć, ładą z przyczepą.
<laughs> Nie no, to, ładów to nie.
O, ciapek już praktycznie ropy nie ma.
Wiesz, te pobocze z snopkami.
Dobra.
Jak idzie zbieranie?
No, no, nawet dobrze.
To jestem ciekawy, ile filmik już ma minut.
Mm.
Yy. No, dziewięć minut, jeszcze.
To. Ale te filmy to szybko lecą, jak tak nagrywa się z farminga, czy z jakiejś po prostu gry, co lubisz w nią grać, grasz, to tak szybko mija.
No. Nie o to chodzi, to o to chodzi, że to wiesz, szybko mija przez to, że robota jest.
Albo, że jak cały czas gadasz.
Mm-mm.
No może nie. Dobra.
Tak ładujesz?
No tak.
Tak dziwnie.
O, dobra. Dobra, dobra.
Byś mógł po prostu trzy, trzy, trzy na jednym piętrze. A nie tak kombinować. Tak byś więcej pomieścił.
No wiem. No ale będzie tak ładnie wyglądało.
Nie, nie, nie. Jo, ładnie. Pusta przyczepa będzie. Czekaj. Patrz, wyjdź, wyjdź z przyczepy.
No wiem, o co ci chodzi.
No.
Czekaj, ja tego przesunę.
Dobra, odejdź.
No.
I wiesz, tak trzy po trzy.
No. No bo tutaj tak wystaje mocno. Widzisz to?
Już nie.
Dobra. Ja idę już po kolejną.
Dobra, to tam na sobie, a ja dalej.
Teraz odwracamy.
Kurde, zgasł mi ten ciapek, no.
No.
O, może mi się uda na piątce robić? U nie, ciężko ma.
Wszystkie wejdą chyba.
A teraz gdzie je sprzedawać? Zobacz może.
Chyba to, to było na, na strychu, tak to się nazywało.
Ale to czekaj, a tu nie było żadnego skupu obok. Nie wiem, zobacz, najlepiej.
Ale to zaraz, tylko pozbieram.
No, co jest z tym ciapkiem?
Miał remont i tak generalnie silnika. Tyle dobrze. No ale jak na razie nie był malowany jakoś tam, trochę coś tam było podmalowane, ale
Nie było nawet na to tak za bardzo pieniędzy.
wiesz tam, nie było to, nie jest to potrzebne jak na razie.
No malowanie, no też o Boże.
W sensie i tak się błyszczy, bo było trochę malowane, ale nie wszystko.
No ale to... A tutaj przestawię tego z tym
Odpryski się porobiły różne.
No nie, no przepycham. Dobra. Zostałem.
Takie zbieranie jest, wiesz, ciężkie, no ale jest realne, a nie tak zbierać o sobie.
Na przykład duże baloty, nie? Ręką.
Akurat jeśli chodzi o duże belki, to ja, ja wolę je zbierać właśnie turem albo tym na tył, niż takie małe kostki ręcznie.
No tak.
No chyba że jak się zaopatrzymy jakiś tura albo właśnie to do tyłu, takie widły, to wtedy się będzie wypożyczało prasy albo zamawiało kogoś, żeby przyjechał
No.
prasować. Nie wiem, może ktoś będzie chciał. Niech napisze w komentarzu, to następny sezon. Będzie mógł ktoś zagrać i pomóc sprasować nam.
Albo jak kiedyś się live'a nagrywa, to z widzami. Nie?
Mm. No ja już kończę.
Git.
Ciapek już ma mało ropy.
To może będzie ciapkiem już ten, kultywował zaraz.
Nie wiem, czy ci nie pomóc po prostu.
Albo no zbierać.
Kurczę, to by najlepiej to by przeorać.
No najlepiej by było. Ale chyba nawet pługu nie...
Za, za odcinkiem, za odcinkiem się przeora. A propos pługu, yy, to no nie pokazałem ich.
No.
Po prostu zaoramy poza odcinkiem i tyle, bo nudne jest oranie na odcinku.
No tak. No, nudne, naprawdę.
Najwyżej się y, po oraniu dopiero nagra, jak będziemy tego.
Tak. Dobra.
Najwyżej na następny sezon się nagra, nie? Albo ten nieużytek, bo tam na pewno będzie trzeba orać.
No.
Wtedy to będzie mógł być odcinek. Nawet nie wiem, czy no, następny nie będzie to mógł być.
Tak.
To podorywkowym pługiem można.
Cześć.
To jest ten taki, wiesz, lżejszy, że ciapek piątką pługiem można nawet. Może byś sprzedał gdzieś tak. Nie, no jeszcze za mało masz, żeby sprzedać.
Tak.
Bo one mogą wypaść, nie?
Wiem. Ja powoli jeżdżę.
Ja ci po, po prostu pomogę zbierać. Ten odcinek może będzie krótszy. Zobaczę, ile już jest minut. Już jest piętnaście minut. No to jak teraz tutaj jest ten, sprasuję, trochę ci pomogę i będziemy kończyć, żeby ten odcinek nie był za długi. Przy okazji się szybciej wstawi, nie?
Tak. No.
No, pozbieramy poza odcinkiem, przeoramy też najwyżej i sprzedamy belki. A i weźmiemy najwyżej jakiś może kredyt, się kupi nieużytek ten i będzie można zrobić akcję orania, nie?
Tak.
Na następny.
No to ja sobie podjadę. Zaraz będą snopki pozbierane. Dobra, ja zbieg.
Tak, ja prasę może odwiozę już sąsiadowi, nie?
Tak.
O Jezu, co ja zrobiłem? Chyba nie zauważy, co?
Chyba nie.
Zgięcia lekkiego. Czekaj, czekaj, czekaj.
Jo, ten sąsiad to ma zeza. Nie zauważ.
A ja wiem, co ja zrobiłem. Muszę belki wyładować resztkę. O, i teraz. On se zobacz. <laughs> No to tutaj ma.
No ma.
Nie, nie może zobaczyć. Tak czy siak.
To widzowie, piszcie yy, w komentarzach u mojego kuzyna, bo niestety u mnie są zablokowane.
Nieważne.
Na pewno będą odblokowane w jakimś czasie, ale to się zobaczy.
Mhm.
Już dwie warstwy na przyczepie.
Tak?
Mhm.
To dobrze. Czekaj, zamkniętą bramę ma? Uuu, ma zamkniętą bramę. Dobra, to nieważne. Tu mu zostawię przed chałupą, przed podwórkiem. Dobra. Także co, ja tutaj zgaszę ciapka. Także co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.